Będę realizowała ten projekt wspólnie ze Stowarzyszeniem Przeciw Bierności w Branicach. Projekt nazywa się Ja tu zaczyna się zdrowie. Na początku chciałabym zaakcentować, dlaczego ta nazwa i dlaczego ona jest tak bardzo ważna. W tym zdrowiu psychicznym, tak jak tutaj pani marszałek pięknie na wstępie powiedziała, najważniejsze jest to, żebyśmy sobie zdali sprawę z tego, że ta psychika to nie jest coś, co nas nie dotyczy, to nie jest coś, co jest gdzieś w sferze fantazji, tylko to bezpośrednio wpływa na nasze ciało. To jest coś, czego my nie jesteśmy w stanie, od czego nie jesteśmy w stanie się odłączyć. To jest tak naturalne, jak to, że my rozmawiamy, że oddychamy. To jest po prostu nasza fizjologia i my musimy sobie zdać z tego sprawę. Dlatego to ja wybrzmiewa w tym projekcie kilka razy i ma w sobie kilka, może nawet powiedzieć kilkanaście obszarów, które będą dotyczyły właśnie tego, kim ja jestem. Bo to, żeby zdać sobie sprawę z tego, co ja czuję, w jakim momencie czuję, nazwać te wszystkie emocje, musimy zdać sobie z tego sprawę, kim my jesteśmy, gdzie my jesteśmy, w jaki sposób się komunikujemy, co mówi nasze ciało, w jaki sposób odbieramy te wszystkie bodźce. Dlatego projekt, który został, no tak można powiedzieć, napisany prosto z ręki i bez zastanawiania się, dotyka kilka obszarów i jest dedykowany młodzieży w taki sposób, aby dotrzeć do tej młodzieży, czyli to, że my będziemy z nimi rozmawiać, że będziemy przedstawiać warsztaty, że będziemy ich motywować do pracy, żeby wyrażać swoje emocje, to jest jedna strona. Druga strona jest to, żeby im pokazać namacalnie, że te rzeczy, o których my mówimy, o psychice, o tym zdrowiu psychicznym, o emocjach, to to ma odzwierciedlenie w nas. Czyli to jest mózg, to są neurony, to są zachowania, to jest język, więc dlatego te obszary tematyczne, które są w projekcie poruszane, będą też w formie wystawy. To, że będziemy mogli te wszystkie rzeczy, które tutaj są, to są tylko elementy i takie akcenty tych wszystkich wystaw, bo będziemy mówić o tych fobiach, które nas dotyczą, o tych lękach, o tym, w jaki sposób ta psychika i ten umysł jest ulokowany w naszym mózgu i co daje nam tak naprawdę informację, że coś z nami się dzieje źle. Obrazowanie mózgu, interocepcja. Naprawdę tych tematów jest bardzo wiele. Jest też wystawa, która będzie dotykała, to są duże obrazy, które dotykają jakby i uzależnienia, i zdrowie psychiczne, i traumy. Będzie również gra taka integracyjna, która polega na wejściu w życie kogoś, kto ma jakieś problemy z emocjami. To będzie podstawa do dyskusji, do wymiany doświadczeń, do próby nazywania tych wszystkich emocji.
Zaczynamy już w przyszłym tygodniu. Jestem bardzo zaangażowana w przygotowania od takich zwykłych rzeczy, chociażby, ale jak bardzo ważnych. Tutaj właśnie przygotowałam dla każdego uczestnika taki identyfikator, żeby każdy mógł wpisać swoje imię, żebyśmy się zwracali po imieniu, więc jakby na starcie moją ideą jest to, żeby nie było tej granicy pan, pani, żebyśmy nie rozmawiali tak jak w szkole, w ławce, żeby nie było tego dystansu. Więc jest stworzona też taka przestrzeń, w której uczniowie będą mogli czuć się swobodnie, żebyśmy mogli normalnie rozmawiać. Dużo takich elementów jest, które są może niewidoczne, gdy ktoś przyjdzie i będzie mógł wejść i zobaczyć. Zachęcam również wszystkich tutaj zebranych, żeby przynajmniej przyjechali kiedyś jako gość, jako uczestnik, dlatego też przywiozłam tutaj kilka tych identyfikatorów do zabrania ze sobą, bo te wszystkie rzeczy, o których mówię, one są takimi niuansami, które dają dużą wartość temu projektowi. Mamy 2 dni do pracy z młodzieżą. Grupy są 50-osobowe, przyjeżdżają do nas, dzielą się na grupy, mają również możliwość zwiedzenia części szpitala psychiatrycznego w Branicach, co też jest bardzo ważnym elementem, żeby powiedzieć stop stygmatyzacji, że te osoby, które są uzależnione czy chore psychiczne, one są w naszym społeczeństwie, one tutaj żyją między nami. Mało tego, za 10 czy za 15 lat te dzieci, które teraz mają po 14, 15 czy 16 lat, będą same musiały się zmierzyć z tym, że ktoś w ich rodzinie zachorował psychicznie. Albo same będą musiały się zmierzyć z tym. I to jest dla nas zadanie, które my musimy wykonać dzisiaj, czyli musimy zmierzyć się z tym, żeby to społeczeństwo, które jest niestety bardzo niechlubnym świadectwem tego, w jakich czasach im przyszło żyć, i to my dorośli niestety mamy bardzo dużo do zrobienia w tym obszarze i musimy działać niestety systemowo, bo projekt jest celowany właśnie w te osoby, które potrzebują pomocy. Ale my nie zrobimy nic, jeżeli nie będziemy działać wspólnie, jeżeli nie będziemy zastanawiać się nad rozwiązaniami, które są systemowe, nie tylko takie jednostkowe, bo zderzenie z tym tematem i doświadczenie tego, w jaki sposób młodzież funkcjonuje, czego ona potrzebuje, my wiemy, jakby mamy takie informacje. To są właśnie statystyki o zdrowiu psychicznym, to są statystyki o niestety próbach samobójczych, ale za tym cały czas stoją obszary nieprzepracowane, to są obszary nieuświadomione, dlatego ten projekt bardzo mocno naciska na to, żebyśmy zaczęli od podstaw, czyli o emocjach rozmawiamy, o naszych granicach, o naszych wartościach, o tym, kim jesteśmy, w jaki sposób się wyrażamy.
I już zamykając, wrócę jeszcze do tego właśnie zdania początkowego, że bardzo mocno w tym projekcie stawiam na to słowo ja. Czyli zaczynamy od tego ja, od tego, kim jestem, co mam w sobie, co powoduje we mnie jakieś emocje i później będziemy systematycznie przechodzić do takich właśnie obszarów jak zdrowie psychiczne, jak zaburzenia, jak lęki, jak podstawy biologiczne tych wszystkich naszych zachowań. No i myślę, że to będzie naprawdę bardzo wartościowy czas dla mnie. Już miałam też kiedyś możliwość jako wolontariusz pracować z taką młodzieżą. I powiem tak, czekam na nich, bo chciałabym, żeby nauczyli się i wynieśli z tego warsztatu dużo. Ale czekam również na to, bo to jest niesamowita nauka przede wszystkim dla mnie.